Twój akcent to jest najbardziej wyjątkowa rzecz w twojej osobie. Kiedykolwiek będziesz mówił w obcym języku i ludzie będą słyszeć twój akcent, to będą uważać cię za kogoś wyjątkowego i będą cię podziwiać. Czy ty nie masz tak, że jak słyszysz kogoś, kto mówi z włoskim akcentem, bo jest z Włoch, nie czujesz, że jest atrakcyjniejszy przez to, nie czujesz, że ma coś, co ty chciałabyś też mieć, na przykład chciałabyś mówić tak jak on, ale wiesz, że to nigdy nie będzie możliwe. Tak samo jest z twoim polskim akcentem i nie wiem, czemu wielu ludzi myśli, że polski akcent nie jest atrakcyjny, ponieważ jest. Na przykład w Ameryce polski, słowiański, ogólnie słowiański akcent jest bardzo atrakcyjny i bardzo wiele ludzi uważa osoby, które mówią z tym akcentem, za atrakcyjne. A więc w tym filmie powiem Ci, jak Ty możesz wykorzystać swój akcent na Twoją korzyść i co zrobić, żeby się go przestać wstydzić. A więc powiem Ci, że jeśli pojedziesz za granicę gdzieś, będziesz mówić po angielsku na przykład, pojedziesz do Stanów, to ludzie będą Cię zaczepiać i komplementować Twój akcent. I ludzie będą Ci mówić rzeczy typu: hej, nie wstydź się swojego akcentu, nigdy nie powinnaś się go wstydzić, brzmisz super, wow. I to prawda, w sensie ciężko jest nam to zrozumieć na początku, jeśli nie wierzymy w to, ale dla nich twój akcent jest jakby częścią czegoś, tego, jakby to jest część twojej osobowości. Dla nich to jest jakby to, że ty jesteś obcokrajowczynią, to jakby samo w sobie jest atrakcyjne dla wielu Amerykan. Możesz to wykorzystać na swoją korzyść poprzez mówienie z mocnym akcentem, kiedy na przykład będziesz w sytuacji, gdzie będziesz z jakąś kobietą albo mężczyzną, zależy, z kim się będziesz spotykać i możesz wykorzystać to, mówiąc właśnie mocnym akcentem, ponieważ będzie to bardziej atrakcyjne dla niej, dla niego. I działa to prawie w 100% przypadków. A również w pracy, szczerze powiedziawszy, na przykład jakbyś rozmawiał z swoim szefem, szefową, a też polecałabym używać mocnego akcentu. Wiadomo, brzmi zrozumiale, mów zrozumiale, jeśli jesteś na wysokim poziomie, a jeśli popełniasz błędy wciąż, to też nie ma problemu. Czasem nawet to jest uważane za urocze, jak się popełnia błędy, jak się źle wymawia niektóre słowa. I moim zdaniem na przykład Ukraińcy, którzy mówią po polsku, brzmią bardzo uroczo, a mężczyźni i kobiety, ponieważ mają swój akcent, który jest wyjątkowy i po prostu brzmi tak, tak mile, tak fajnie, tak inaczej. I tak samo brzmisz ty dla obcokrajowców. Dlatego nie powinieneś się tego wstydzić. Ja wiem, że ciężko jest słuchać siebie, kiedy nagrywasz na dyktafon, jak mówisz po angielsku, po niemiecku, w jakimkolwiek obcym języku. Nie przejmuj się tym, w sensie ja wiem, że to jest ciężkie do wytłumaczenia, ale jak zaczniesz zdać sobie sprawę, że to jest twoja nawet supermoc, to nigdy nie będziesz chciała tego zmienić. Oraz również musisz wiedzieć, że nigdy się go nie pozbędziesz, nigdy nie przestaniesz mówić bez swojego akcentu, więc powinnaś to zaakceptować, że masz go. Ja wiem, że wielu ludzi ma tak, że stara się mówić jak najdokładniej w obcym języku, stara się wymawiać słowa tak, jak robią to native speakerzy. Co jest super i co jest bardzo dobre, ponieważ pokazuje to, że masz szacunek do tego języka, że chcesz się doskonalić i I warto to zrobić oczywiście. I moim zdaniem na przykład, jak ja rozmawiam z Amerykanami, którzy mieszkają w Stanach, ja też mówię bardziej tak jak oni, staram się brzmieć tak jak oni, ponieważ jakby jest to wyraz szacunku do nich i ja wiem, że wielu z nich nawet nie rozumie mojego akcentu, ponieważ nie mają styczności z obcokrajowcami, tak jest na przykład na południu Stanów, Teksasie czy Mississippi, tamtych właśnie częściach kraju. I dla nich mój akcent będzie zupełnie inny, jakby dla nich to będzie coś zupełnie atrakcyjnego i wyjątkowego. Czasem nawet nie będą ciebie rozumieć przez to, ale to nie zmienia faktu, że nie będzie ich to ciekawiło. Wiem, że w Anglii jest trochę inaczej, bo tam jest dużo Polaków, każdy już jest osłuchany z polskim akcentem, więc może to nie robić na nikim dużego wrażenia, ale wydaje mi się, że wciąż w pewnym sensie jest to atrakcyjne dla większości ludzi. Czy to ci powiedzą, czy nie. Wydaje mi się, że nawet jeśli ktoś to sądzi, to nigdy ci tego nie powie wprost, ponieważ może być to uważane za dziwne. Więc może tego nigdy nie usłyszysz od kogoś, ale chcę powiedzieć ci, że twój akcent jest atrakcyjny. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że przestaniesz w końcu przejmować się swoim akcentem i zaakceptujesz go. I nieważne jak na wysokim poziomie albo niskim poziomie jest twój język, zawsze będziesz mówić z akcentem, czasem słabiej, czasem mocniej, ale zawsze będzie to coś, czego nigdy nie powinieneś się wstydzić. Więc dziękuję za oglądanie i do następnego filmu.